Cześć, witam Was serdecznie z Kielc. Jesteśmy tutaj na konferencji dotyczącej bezpieczeństwa prawno-finansowego podmiotów leczniczych, organizowanej przez Świętokrzyskie Centrum Onkologii.
Onkologii.
Tak, dokładnie.
Sąsiada naszego.
Jest ze mną Bartosz Templewski, dyrektor Szpitala Wojewódzkiego w Kielcach, członek Rady Naczelnej Polskiej Federacji Szpitali. Co ciekawego, jakie wyzwania?
Te same, te wyzwania ciągle są te same, walczymy na froncie, staramy się, żeby starczyło personelu, staramy się, żeby starczyło środków. No i czekamy, co nam przyniesie 1 lipca, tradycyjnie.
Tak, to będzie na pewno duże wyzwanie dla nas wszystkich, organizacyjne, techniczne też, szczególnie w tej napiętej sytuacji też pomiędzy różnymi centralami związkowymi, które niekoniecznie zgadzają się do tych, na ostatnim zespole trójstronnym o tym była rozmowa, no ale dyrektorzy szpitali robią to, co do nich należy, starają się i zabezpieczyć świadczenia w Kielcach. Rozumiem, że przygotowujecie się i praca w re.
Dokładnie. I staramy się patrzeć to, co jest u nas, staramy się czasem zaglądać do naszych sąsiadów europejskich i patrzeć, co u nich, i mamy takie chyba coraz bardziej przeświadczenie, że najgorzej to zarabiają w porównaniu do naszych kolegów tylko dyrektorzy szpitali, bo już pielęgniarki powoli mają porównywalne wynagrodzenia, bo już lekarze mają czasem lepsze wynagrodzenia niż gdzie indziej, ale my nie narzekamy.
Tak, nie narzekamy. Polska Federacja stara się promować te dobre praktyki, tym niemniej no to porównanie i badania, które robiliśmy na temat wynagrodzeń dyrektorów szpitali, no niestety nie daje dobrych motywacji do pracy pod względem finansowym. Dalsze posty wkrótce. Na razie.
Pozdrowienia z Kielc.